Mapowanie rynku i kupowanie nieruchomości 100 tysięcy złotych co najmniej poniżej ceny rynkowej, tak jak my to robimy. Pokażę Ci, jakie były metody, jakie są i z czego warto korzystać. Oglądaj dalej. Cześć. Zdobywanie rynku i mapowanie terenu. Trzeba się przygotować. Tak jak w latach 40. przygotowywali się do poznania wszelkiego rodzaju przeszkód, które mogą nas napotkać na rynku, zmienność tego naszego pięknego rynku, jak i tereny, na których terenach faktycznie warto inwestować w nieruchomości. No i teraz przechodząc do meritum, do tego, żeby przestać marnować czas i kierować się tradycjami, które już w dzisiejszych czasach, w świecie, który cały czas ewoluuje, nie ma to najmniejszego sensu. Prawda, kochani, jest taka, że w dzisiejszych czasach, w chwili, kiedy mamy sztuczną inteligencję, która nie podbija świata, nie podbija rynku i nie zabiera ludziom pracy, wręcz przeciwnie, pomaga w tej pracy, trzeba stosować sztuczną inteligencję do mapowania rynku. I teraz jak to zrobić? Mapowanie terenu w dzisiejszych czasach wystarczy zastosować zwykły czat, na który wystarczy zastosować zwykłe metody. Wystarczy, że skorzystasz ze zwykłego czatu. I teraz wciel się w profesjonalnego pośrednika nieruchomości i zmapuj mi całą lokalizację w Warszawie, przeglądając ogłoszenia, które najczęściej się sprzedają, i stwórz mi mapę działań, która pozwoli mi regularnie sprzedawać nieruchomości i kupować dużo poniżej ceny rynkowej w tejże okolicy. Jest błędów trochę zrobione, tylko pamiętaj, błędów nie popełnia ten, który nic nie robi, a wręcz przeciwnie, nawet ten, co nic nie robi, popełnia błędy. Klikamy i nie musimy mapować i kierować się tradycjami, tylko teraz czat myśli i za chwilę wygeneruje nam dokładne ogłoszenia, jak i lokalizacje, w których warto inwestować w nieruchomości. Jeżeli interesuje Cię ten temat, napisz w komentarzu „chcę więcej”, a udostępnię Tobie wiedzę, która pozwoli Tobie kupować nieruchomości tak jak my kupujemy, co najmniej 100 tysięcy złotych poniżej ceny rynkowej. Miej wspaniały dzień, bo to jest Twój dzień. Cześć!
Tutaj masz już wygenerowane ogłoszenia, jak i produkty, które najczęściej się sprzedają w danych lokalizacjach w Warszawie. No i teraz zastanów się, czy jest to faktycznie